Dzień dobry. Witam Państwa serdecznie na moim kanale. Chciałam Państwu pokazać, jak ja robię kotlety schabowe, wieprzowe, faszerowane czy nadziewane z serem żółtym. Dowolnie, jak Państwo sobie życzycie, ementaler czy gouda, jak on, jakie sobie po prostu Wam pasuje. I z szynką. One muszą być na porcję gdzieś takie grube, muszą być około półtora do dwa centymetry. Mogą być grubsze, jeżeli Państwo sobie życzycie. Jeżeli tak jest, a więc kroicie ten pierwszy centymetr prawie do samego dołu, ale nie ucinacie go, tylko tak, dopiero ten drugi za nim kawałek ucinacie. Jak motylek, można powiedzieć. Proszę tak zobaczyć. I wtedy rozklepujecie, tu wkładacie właśnie ser, ym, możecie masełka troszeczkę dać, jak to sobie życzy, i szyneczkę. I takich kotlecików będzie na pewno ze cztery pięć. Wszystko fajnie. Proszę zobaczyć, one mają około na pewno więcej jak pół centymetra. I tak musi być. Razem z półtora centymetra. A więc jeszcze ostatnia część. I to musicie Państwo wszystko fajnie poklepać. Pokazałam, jak się kroi. Teraz poklepię je. Wyłączę na moment kamerkę, bo jest niepotrzebna, jak ja klepię. Pieprzem, solą. I to jeszcze w środku trzeba. Niedużo. I będę zawijała. To może już jak tu jestem, to pokażę, tak czy nie. Jest tak, plasterek szyneczki zawijam. Jeżeli nie macie pokrojonego sera, to bardzo proszę sobie serek um, pokroić, jak macie w kawałku. Zawijam, wkładam, zawijam. Po prostu ja wszystko robię, proszę Państwa, staram się ponaciągać te brzegi. Nie jest ciężko. Opruszymy mąką w jajeczku, w bułce i zaraz pokażę Państwu, jak ja to robię dalej. Tutaj już się patelnia mi grzeje. Musimy nalać ze trzy pięć łyżek oleju. Musi być. Inaczej te kotlety nie będą się Państwu fajnie smażyły. Jak się rozgrzeje olej, aha, może ja zwiększę troszeczkę, no maksymalnie. I ja zrobię dzisiaj, proszę Państwa, tylko trzy kotlety, ponieważ nas jest dwie osoby, nie ma potrzeby. To obtoczyłam. Najpierw, proszę zobaczyć, w mące. Na dół wezmę.
Później w jajeczku i na koniec w bułce. Także jak coś się nie klei, to dać proszę jajeczko czy bułki później. Ta bułka jest smaczna, jeżeli nie spalicie jej, to chętnie się zje. I przechodzimy do obracania, żeby się nam nie spalił. No już jest tak na granicy, można powiedzieć. I teraz, proszę Państwa, zmniejszam o połowę, ponieważ on już jest tutaj dosyć dobrze rozgrzany, smażony z jednej strony. Musimy z dwa razy obrócić co najmniej, żeby Państwu się bardzo dobrze usmażyły w wierzchu, w środku, żeby doszły. A więc możemy obrócić parę razy, niczym nie przeszkadza. Możemy się przykryć yy, przykrywką, pieczone na wolnym ogniu mogą się dusić. A możemy jeszcze zmniejszyć o dwie trzecie, można powiedzieć, z dziewięciu, na przykład na trzy, żeby się Państwu nie spaliły. To jest bardzo ważne, każdy ma inną patelnię, inną kuchenkę, a więc ja tak dokładnie nie mogę powiedzieć, dlatego nieraz dużo mówię, po to, żebyście Państwo właśnie y, mieli dobre kotletki, nie zapalone. Przykrywamy to i tak dusimy, obracając jeszcze, można powiedzieć, pięć siedem minut. Można zaraz obrócić dwa razy, zobaczyć, co tam jest. I wtedy wyciągacie jednego, patrzycie zawsze. Bardzo ważne, żeby takie rzeczy smażone sprawdzić, czy w środku są usmażone, zanim Państwo podacie. To jest taka moja uwaga jakby. Mi trzy minuty. Dałam tutaj masełko po wierzchu, żeście Państwo widzieli. Tutaj jeszcze. I to tak jeszcze trzy minutki musi się dusić. Kotleciki teraz są już usmażone. One jeszcze sobie postały z pięć minut na, na rozgrzanej patelni. I zaraz przechodzimy do serwowania, czy do pokazania Państwu, jak one wyglądają, te kotleciki po usmażeniu. Czy są dobre, czy są surowe. A więc przechodzimy do tego. Mm, mięciutki, pachną pięknie. Super koczek. Łyżkę wezmę.
Proszę zobaczyć, szyneczka, tutaj serek. Przytrzymam Państwu, żeby pokazać. Proszę zobaczyć, jest tutaj serek z boku. A więc wszystko jest dobrze, udało się. Szyneczka jest różowa, mięsko jest białe, wszystko pasuje, gra. Możemy w takim razie, proszę Państwa, serwować. A ja żegnam się z Państwem już i dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli macie ochotę, możecie sobie tak samo usmażyć, spróbować. Na pewno, czy powinno wyjść. A więc dziesięć dwanaście minut z wieprzowiny. Jeżeli to jest ym, z drobiu, to myślę, że osiem dziesięć minut starczy, żeby nie było za suche. Do widzenia i możliwe, że do usłyszenia ponownie na moim kanale.